Hejka, dzisiaj wam pokażę, jak gram w Red Bounce Ball cztery. Tylko trochę to ściszymy. Więc dobra. Ja po prostu ja wszystkie je przeszłam, tylko mi się pod tym nie wyświetlają takie gwiazdeczki pod jednymi, pod większości. No tak, jedziemy. Mm, ja tu jest, tu muszę skakać. Okej. I wcześniej to jej się coś nie powiodło. No ja to... O Boże, widzieliście to? Ja nie wiem, o co tu chodzi nawet. Okej, teraz tak. I... No teraz lecieć. Ja muszę tylko skoczyć. Nie. Nie no, to się obraca przecież. A wiem, ja to muszę tam odbić, żeby tam to poleciało chyba. Poleciało? No to to wraca mnie. To nie mam wracać. I teraz czekajcie chwilkę. A nie, raczej nie. Dobra, nie czekajcie, kochani. No, o Boże, mi to nie idzie. Dobra, to sobie to skipniemy. Wejdźmy tu. Moje to najlepsze. Ej, przecież ja tu jadę. Boję się tego, boję, boję się, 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 boję się. No nie. Widzieliście to? O Boże, tutaj ze mną poleciało. No, są takiego strachu, powiem wam. I to ciągle Simsy siedzią. Dobra, prawie bym nie przeżyła. Oh my.
Dobra. Trzeba powolutku. I dokładnie przecież mamy czas. Ja szczerze nie mam... Nie wiem, czy mamy czas! To widzieliście? Teraz można tak przeturlać. No pan niech sobie tam poleci. No. Mamy jeszcze trochę czasu. O mój Boże. O! Dobra, to ja już wiem, co mam robić. Przeskoczyć. Lecimy. Widzieliście to? Bo ja tak. Nie chcę tego powtórzyć. I uciekałem. Dobra. Oh my god. Ja też jesteśmy tu. No ale tam jest jeszcze jeden. O Boże, wy to widzicie? Bo ja tak niestety. Dobra, ja tego nie przejdę. Ale postaram się. Dobra. Dobra, tego już nie zbiorę. Dla własnego bezpieczeństwa. Już mi się nie uda. <laughs> Boże, błyszczyk mi spadł. Mhm, czyli ja muszę tak jakby... Nie wiem, jeszcze chwilę popróbujemy. Jak coś, to się nie poddam. <laughs> Dobra, ja, ja to robię. Wy to, wy to widzieliście? Ja chyba nie. Dobra.
Dobra, to trzeba pominąć. I teraz patrzcie. Teraz w kolejnym to będzie... Chyba mi będzie dobrze szło, nie wiem. Nie wiem. I teraz patrzcie. <laughs> O Boże. Widzieliście wy to? No i teraz patrzcie. Tak. Mi to pójdzie, tylko powolutku. Bez pośpiechu, mamy przecież czas. Nikt mnie nie goni tutaj w tej grze chyba. Leć. By tam dotarł. Dobra. Dotarł. Teraz ja to muszę dolecieć. Bo ja bym tam doskoczyła i by było po mnie. Prawie mi się zostało tymi, tymi. No nie. Ja tego nie chcę powtórzyć. No i teraz lecimy. Dobra. Jest. Mam to. Dobra. No i teraz cium. Tutaj coś będzie złego. Chcieli... Dobra. To jest... To jest zbyt mocne. Dobra. To... Dobra. To za chwilę będę musiała kończyć. Może trzeba się go rozwścieczyć. Bo mam wścieklizny.
Dobra, to ja kończę na dziś. A więc tokę też będę nagrywała spokojnie. Więc do zobaczenia.